Witam kochane raczki, witam słoneczka. Jest to rozdanie na jedenastego, <clears throat> na jedenastego um, bo czerwca, nie? Na pełnię księżyca, także kochani, zaczynamy. Moje raczki z paczki, w spaczki. <laughs> Raczki z paczki. <laughs> Dobra, nie? No i kochani, zobaczymy. Przepraszam za ten mój głos i ten, i ten mój nos i głos, ale no, nie wiem, alergia chyba coś mnie zapycha po prostu, nie wiem, za dużo, za dużo, słuchajcie, kurzu mi <laughs> zapyliło mój nos, no i mam jak mam. <laughs> Zapyliło. <laughs> No, dobra, kochani, raczek na pełnię księżyca, jedenasty, proszę o, patrzę w niebo sobie dla osób spod znaku raka, na jedenastego. Karta świata, mega. Co się ukazuje wraz z pełnią księżyca? Co się ukazuje? <clears throat> Mhm. Co odchodzi po pełni? Już co odchodzi? Mhm. Mhm. Jak należy do tego podejść? Jak należy do tego podejść, słoneczka? Jak należy do tego podejść? Mhm. Czego nie należy? Jest problem jakiś z wyborem. Czego nie należy? Czego nie należy? Mhm. Rezultat, gdzie Was to zaprowadzi? Rezultat, <clears throat> gdzie Was to zaprowadzi? Przepraszam, słoneczko, ale muszę noska. Już, słoneczka, już, już ten. Już sobie troszkę noska oczyściłam. <clears throat> Kochani, Wy jesteście w dziewiątce kielichów. Coś Was blokuje. I mam wrażenie, widzicie? I as monet pod spodem. Wy macie ciągle naprawdę ładne karty, Wam powiem. Tak naprawdę macie ładne. Dziesiątka monet, e, as monet, dwójka, wybór, e, tak, co do e, statusu, nie wiem, wybór co do mieszkania tutaj, do początku związanego z mieszkaniem, ze stabilnością życiową, z rodziną, tak, jakieś tutaj em, przewartościowania, prze, przełożenia, ale tu, kochani, się rysuje taka dziewiątka kielichów z dwójką mieczy. To jest takie troszkę, mam wrażenie, że zbyt mocno oczekujecie od życia, od ludzi. To jest takie oczekiwanie, tak? A tu trzeba się za coś wziąć. I zobaczcie, wy jesteście w karcie świata. Macie tak przepiękne możliwości. Macie szansę na nową miłość, słuchajcie. Nowe możliwości, rozwój w ogóle wasz. E, tak? Świat was wzywa do poszerzenia, ale też do zakończenia jakiegoś etapu, który Co się już wypełniło, tak? I trzeba wejść na nową drogę, zacząć drugi etap, tak? Ale wcześniej trzeba, słuchajcie, dokonać wyboru, bo dwójka monet to jest takie szafowanie energetyką i nie wiem w zasadzie, co ma, w co macie iść. Ja mam takie wrażenie, bo tu jest szansa i na miłość, słuchajcie, i na nową pracę, i na dobre stanowisko, tak? Tutaj ktoś, słuchajcie, może ze świata się do Was odzywać, tak? Natomiast u Was jest ciągle takie przelewanie energetyczne. Dlaczego? Nie wiecie do końca, jak do czegoś podejść. Ale też ja mam wrażenie, że szafowanie waszymi talentami. Takie mam wrażenie, że tak naprawdę talenty są, ale ja nie chcę z tym nic zrobić i tylko szafuję i tylko o tym mówię, a tak naprawdę nie robię z tego użytku w życiu. Bo tak mi się tu, słuchajcie, raczki pokazuje. A naprawdę macie karty piękne. I słuchajcie, yy, mam wrażenie, że z tą pełnią w Strzelcu będzie odchodzić jakaś iluzja tutaj, tak? Co do niespełnionych rzeczy, z ludźmi, których znacie, z pracą, tak? Ze swoimi nawykami również, z zgorzkniałością, będzie odchodzić taka pewna zgorzkniałość też, tak? Trochę za bardzo takie dryfowanie po niebezpiecznych wodach, ja mam wrażenie, tak? Mogą tu jakieś też choróbki odchodzić, uzależnienia odchodzić, słuchajcie, z tą pełnią. I <clears throat> wiecie co? Jak należy, co należy przede wszystkim, to należy, kochani, zejść z tej iluzji właśnie, bo tu się kończy ta iluzja, siódemka kielichów. Bo mam wrażenie, że tu jest taki duży wybór, wy nie wiecie, co macie wybrać w końcu. I mam wrażenie, że czasami wybieracie źle. Nie gniewajcie się, drogie raczki, ale tak mi się wydaje, bo wy szansę macie zawsze obok siebie, zawsze, bo wy jesteście znakiem bardzo intuicyjnym. Natomiast nie słuchacie się w ogóle swojej intuicji, tutaj mi się pokazuje, tylko ja mam wrażenie, że to jest ciągły zły wybór. Dlaczego? Bo was skusi coś, co jest na zewnątrz. Fajne, głośne, wesołe, piękne, a to, co ma w środku, jest nieważne. I to jest trochę takie kierowanie się płytkimi rzeczami. Nie? A wy naprawdę macie potężną, słuchajcie, intuicję. I nareszcie przychodzi ten czas, że to się wszystko kończy, bo tu jest sąd ostateczny. Wy będziecie musieli podjąć decyzję. I czy to jest chodzi o zamieszkanie jakieś, czy chodzi o nową pracę, bo tutaj ktoś, nowe propozycje, być może za granicą, tak? A wy nie wiecie, co macie zrobić, bo wy ciągle gdzieś tam się wahacie. Natomiast, kochani, warto Żeby zapomnieć również o, o tych stratach swoich, tak? Tu jest niepokój, trochę taki zły, zły stan zdrowia mi się tu pokazuje. Dlaczego? Z goryczy i samotności. Bo tak naprawdę sąd ostateczny jest to karma, ale karma powziętych naszych decyzji. I to są decyzje nie teraz, nie wczoraj, tylko to są decyzje z długiego czasu, miesięcy. Bo sąd ostateczny to jest karta, to jest wielka arkana, to jest długi czas jakiegoś omylnego, myl, mylnych wyborów, mam wrażenie. I dlatego ta karma tak właśnie wraca. <clears throat> Dlatego nie należy już do tego wracać, uwolnić się od tego, bo każdy ma prawo do pomyłki. Musicie zaakceptować, a nie myśleć. Po prostu trzeba zaakceptować, przeprosić samego siebie, podziękować też samemu sobie, że byliście na tyle odważni, że próbowaliście i trzeba iść w zupełnie nową drogę i rezultat jest, bo czwórka kielichów, ktoś Wam coś podpowiada, ktoś do Was z czymś przychodzi, a Wy nie chcecie tego widzieć. Właśnie, bo, bo nie chcecie już, ale mimo wszystko w końcu mam nadzieję, bo to jest dziewiątka kielichów, że Wy zaczniecie z tego korzystać, jak już Jowisz wejdzie do znaku raka, to u Was się bardzo dużo zmieni i czego Wam, <coughs> widzicie? Czego Wam życzę, bo naprawdę macie karty piękne, macie kartę świata, kurde, Wy macie możliwości naprawdę, tylko Wy cały czas dokonujecie jak gdyby mylnych wyborów. Nie tak jak, nie logicznie, nie na chłodno, tylko pod wpływem takiego, nie wiem czego, tam się mi pokazało takie jakieś dziecięce. Wy musicie dojrzeć, drogie raczki, nie do wszystkich to jest, bo to nie ze wszystkimi rezonuje, ale do tego, że po prostu trzeba stanąć na wysokości zadania, tak? I na tym właśnie to polega. Kochani, bardzo Wam, słoneczka, dziękuję. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, ale tarot jest po to, żeby mówić prawdę i żeby podpowiadać, bo nic nie jest wyrokiem, tak? I y, wiadomo, że nie może być tak, że tylko same superlatywy będziemy mówić, bo to nie o to chodzi, tak? Ale dojrzały człowiek to zrozumie. Więc, kochani, życzę Wam wszystkiego, słonka, co najlepsze, dużo zdrówka, szczęścia i zapraszam Was na Zoom, kochani, szóstego czerwca o godzinie dziewiętnastej w piątek. W karcie społecznej są wszystkie informacje i kod do tego i trzeba oczywiście aplikację sobie założyć, nie? Zainstalować Zoom. No i się spotykamy, nie? Także, kochani, ściskam Was serdecznie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.